Opus dziewiętnaście. Tragedia. Justysia szła ulicą, jedną z tych wielu ulic dużego szarego miasta. Miasto było spokojne, ludzie mijali ją, uśmiechając się, a nawet kłaniając się jej. Starała się pozdrowić każdy dom, przypomnieć go sobie i zapamiętać tę chwilę z nim. Ale domy nie odpowiadały na jej pytania, a i ludzie milczeli. I wtedy Justysia spostrzegła, że wszystko znika, że tego świata nie ma. Przez chwilę była tylko ona, zupełnie sama. To jest jej miasto, myślała, jej jedyne miasto, jej jedynego życia. Zna je przecież, stara się mu wybaczyć różne wybryki. To są jej domy, nawet te stare kamienice. Stały się jej własnością zupełnie niezauważalnie. Wystarczyła jedna chwila, jeden wieczorny spacer. Wszystko jest twoje, Justysiu, bądź spokojna o swój los. Wszystko jest twoje. Domy wracały, ulice wracały, jak przedtem. Tylko cienie były dłuższe, bo czas mijał. Seattle, jedenastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego.